No, tak pusto i cicho w oborze. No, witam wszystkich. Dzisiaj mamy znowu jednego cielaka. Tylko go muszę znaleźć. Gdzieś tu. A, dobra, jest. A nie, dobra, to już jest drugi dzisiaj. Wycieliła się jakaś 25,88 i ma... Oj, nie, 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 tylko mi nie na cielaka. No to będzie mięsny, tak coś widzę. Ale co? Jałówka. Z 6 dojkami. O, może na mleko zostawię. <laughs> Nie, dobra. Tu mamy dzisiejszego byczka. Krowa. Gdzie ona jest? A dobra, nieważne. Zakolczykujemy go sobie. No idź, jałówka, idź. Dobra. Na pewności. No jest byczek. Tak spokojnie dzisiaj w oborze. Tak wam powiem. Normalnie mogę się nacieszyć tą ciszą. <laughs> A, dawno nie było tak cicho w oborze. Idzie matka? Chyba idzie. No, matka przyszła. Czy nie matka? Nie, nie matka. O, już Pimpek przyszedł. No, i już cisza była. Teraz Pimpek zmądrzał. Pimpek! Tam w tej pustej części teraz chodzi. Ej! Dobra. Tu muszę zapisać sobie. 25,88. No. Dobra. Dzisiaj tak później zacząłem. No, ranne dojenie. Papiery. No i później jeszcze przyszedł nowy klient po cielaki. Zamówił sobie dwa byczki i jałówkę mięsną. Także no. Tak na spokojnie dzisiaj. Nic no takiego nieobowiązkowego nie będę robił. No to tak sobie. Na spokojnie dzisiaj.
I tutaj ostatnie zasuszone krowy tego roku, 4 sztuki. Ostatnie, no. I będziemy już mieli wszystko zasuszone. Już nic nie będzie do zasuszenia, także same wycielenia tylko zostaną. I będzie. No tutaj tą bramę czekamy z nią, będziemy ją malować. Podmienimy tamtą. Pomalujemy tamtą i wtedy jak się nazywa, pomalujemy jeszcze tą konstrukcję, co tam stoi. No, ogólnie dzisiaj fajnie słońce świeci, ale nadal zimno jest. Jest tak około 8-10 stopni. To słońce dużo daje, ale jeszcze nie to, co by mogło być. Tutaj tata przygotowuje igla na wieczór. O 4 cielaki będą wchodzić. Ogólnie dzisiaj rano zainseminowałem, w sensie, no, ogólnie weterynarz inseminuje. Aha, dobra, zatrzymał się na chwilę. No, ogólnie zainseminowaliśmy dzisiaj 4. Ta co, nie może wyjść? Ej, co ty utknęłaś? O, no, dobra. Tutaj trochę wezmę, przybliżę tą klatkę. O, coś takiego. Dobra. No. No, bo ogólnie pytaliście się, czemu ja samemu nie zrobię sobie kursu i nie będę inseminował. No tak wam powiem szczerze, to mi wygodniej jest zadzwonić po inseminatora. W moim przypadku jest to weterynarz. On od razu na przykład jak jest powtórka, on wyczuje, że na przykład ona jest cielna z pierwszej inseminacji. Ja bym tego nie wyczuł. No, mój weterynarz dosyć dobry jest w tym. No, powiedzmy, skuteczność jest bardzo dobra. W tamtym roku było to około 90% skuteczności. Także mi się wydaje, że to jest bardzo dobrze. I co? Po prostu on już ma po prostu większe doświadczenie, większą praktykę. Jemu to szybciej idzie, łatwiej. Wiadomo, to też czas, w jakim od wyciągnięcia słomki z kontenera do zaaplikowania też musi być jak najkrótszy, żeby, no jak to powiedzieć, Żeby to szło sprawnie, żeby nie było tak, że 5 minut trwa to zanim słomka trafi do sztuki. No bo to wiadomo, czas jest ważny przy inseminacji. No i on też wyczuwa, czy ona maruje, czy nie maruje. Czasami jest tak, że no, wsadzi rękę i mówi nie, ta nie może być teraz zainseminowana, bo no po prostu to nam nic nie da, bo ona już jest albo za późno, albo jeszcze za wcześnie, poczekajmy jeszcze. No i no, on to bardziej to widzi, powiedzmy. A no, ogólnie jest to wygoda też dla mnie, bo ja po prostu wganiam jałówki w tym przypadku i no, i powiedzmy ja wganiam tam, czekam powiedzmy te 10-15 sekund. Już jest gotowy ze słomką, aplikuję, wyganiam jałówkę, wganiam następną i już, no właśnie, no jest to bardzo szybko, szybko to idzie i skuteczność jest na pewno o wiele większa niż jak ja bym miał to zacząć się, no bo ja doświadczenia nie mam. Musiałbym zyskać doświadczenie tutaj na moich sztukach, także no pierwsze inseminacje na pewno by były dosyć, powiedzmy, z małą skutecznością, także no mi jest wygodniej tak. Tym bardziej, że no on ma sprzęt, do tego ma ten podgrzewacz taki do tych słomek. No i mówię, doświadczenie jednak, nie? No to ja bym musiał dopiero nabyć to doświadczenie, a tak to no jest ta skuteczność jest lepsza i no dużo by gadać, no po prostu jest, tak mi jest lepiej, wygodniej. Dzwonię, teraz widzę na przykład ruję, dzwonię, że na jutro rano będzie krycie, przyjeżdża mi o 9:00. Ja wyłapuję do tego boksu i on mi kryje i ten. No teraz od czerwca wpuszczam tutaj byka i mam wtedy, no mam nadzieję, że będzie 100% pokrycie po byku. I co? I od czerwca zaczynam kryć krowy mięsnym. Plan jest taki, żeby czerwiec cały kryć krowy. Tutaj wchodzi byk do jałówek. Wtedy byk mleczny wchodzi, mój, ten ciemny mój wchodzi. I wtedy w czerwiec kryjemy krowy mięsnym i W lipcu. Wtedy wchodzi Edek i te niepokryte albo po prostu z powtórkami bierze Edek i mam nadzieję, że będzie 100% skuteczność. W tamtym roku 30 krów, 36 krów na mnie się nie pokryło. Te krowy teraz pod koniec maja prawdopodobnie nam będą sprzedane. 18 krów mamy teraz, które trochę przeciągnęliśmy, bo się wycieliły tam powiedzmy no październiku, październik, listopad nam się 17 krów wycieliło, takich co jeszcze niedobitki były. O, teraz przeciągnęliśmy im laktację i dopiero teraz będą kryte od czerwca. No i ten. I co? No i mam nadzieję, że w tym roku uda nam się uzyskać, no mówię, niektóre krowy mogą, nie wiem, te starsze sztuki mam nadzieję, że się zacielą, ale ogólnie nie będę zdziwiony, jak się nie zacielą. No niektóre, no ta 23, ona na razie niezbyt dobrze wygląda, no wiadomo, dostaje antybiotyk. Mam nadzieję, że się zacieli. Ona ogólnie sprawdzałem, pierwszy raz ma zapalenie, a dziesięciolatka to jest chyba, z tego co pamiętam. Także no osłabiona widocznie jest bardzo i zapalenie dostała. Ale mam nadzieję, że się zacieli. I tak, dobra. I ja teraz karmię zasuszone i będę się chciał zabrać za pryzmy. No tu mam jedną pryzmę, włączcie ekran. Tu mam jedną pryzmę do odkrycia, odkryję ją całkowicie już. No i trawa, nie wiem czy widać, jest do odkrycia. Ostatnio trochę musiałem wczoraj popchnąć, bo już wieczorem mi się nie chciało odkrywać, teraz to odkryję. I ten. I co? I nic. Odkryję i będę miał już niedzielę wolną, że tak powiem, od pryzmy, bo nie chce mi się w niedzielę robić. No, dobra. No, miks mi się miesza i ogólnie przypomniało mi się też jedno, też parę pytań było, czemu nie kryję naturalnie, tylko sztucznie. A ten. Jałówka.
No, jestem z powrotem. Ogólnie, dlaczego nie kryję? Od razu wpuszczam byka i ten. Zależy mi w przypadku jałówek, kryję jerseyem, mlecznym bykiem. Później będę, no ogólnie później będę krył mlecznym bykiem. Tylko teraz kryję jerseyem seksowanym. Oznacza to, że nasienie, które idzie, są te plemniki tylko plemniki żeńskie, że tak powiem, czyli później po jałówka, jak się wycieli, cielaczek będzie na 99, ileś tam procent będzie to jałówka. Na czym mi zależy, byczki Jerseya no są, powiedzmy szczerze, trudniej mi jest sprzedać Jerseya byka. Mięsne byki, no właśnie, też się zastanawiam, czy by nie kupić seksa mięsnego, że same byczki mi będą wychodzić, bo wiadomo, byczki łatwiej sprzedać, mięsne byki idą jak świeże bułeczki. Dostaję więcej pieniędzy za te mięsne byczki, bo 950 zł. Czasami nawet jak ładny jest byczek, to tam 1000 zł idzie dostać. Także z tym nie ma problemu. Byczki Jerseya sprzedaję za 300 zł. No i tak, no tylko ci stali klienci, co biorą ode mnie Jerseje, tylko je biorą. Nowi klienci tak trochę no sceptycznie są nastawieni, wolą mięsne. Także no i dodatkowy plus jest inseminacji to, że mogę na przykład kryć bykiem z Anglii, z Danii, z Ameryki i nie muszę samemu kupować byka do inseminacji, bo z tym też się wiąże problem, że ryzyko, że przyniesiemy sobie choroby, a tego bym nie chciał. Już od 12 lat nie kupiłem ani jednej sztuki, ani jednego byka, ani jednej jałówki, bo kiedyś tata się przekonał, że no jest to ryzyko, jednak przywieźliśmy sobie chorobę dwoma jałówkami, które nam później zdechły. Także ryzyko chorób jest bardzo, no jest minimalne. W przypadku jakbyśmy kupowali byka, to jednak jest duże ryzyko. Najpierw byśmy musieli w kwarantannę, ogólnie nie ma tego przepisu, ale jakbyśmy kupowali, to automatycznie kwarantannę idzie, byk idzie w kwarantannę i badamy gruntownie, czy nie ma chorób, bo to różnie może być.
I tak, no chyba wszystko powiedziałem, co chciałem powiedzieć. No i tutaj nakarmione już mam. Zabieram się za pryzmy. Myślę, że już na dzisiaj będę kończył z nagrywaniem. Taki króciutki filmik dla odmiany. Jutro mam w planie i zobaczyć, jak wszystko w polu rośnie, bo jutro niedziela, to nie będę też nic specjalnego nic robił. Także no, trzymajcie się i do następnego.